Jerzy Michalak, członek zarządu województwa dolnośląskiego, wręczył stypendia sportowe w sali prasowej Stadionu Wrocław najzdolniejszym sportowcom z naszego regionu. Tegoroczne spotkanie to już siódma edycja stypendiów sportowych. Do tej pory zarząd województwa przeznaczył dla dolnośląskich sportowców kilkaset tysięcy złotych. Kwota przeznaczona na stypendia w roku 2015 to 512 tysięcy złotych.
Młodym chęci do pracy, do zdobywania sukcesów nie brakuje. Nie brakuje też wsparcia ze strony klubów, trenerów, rodzin. Są też sukcesy. No, brakuje czasem środków finansowych. No, uprawianie każdego sportu wymaga pieniędzy i my, Dolny Śląsk, staramy się tym młodym sportowcom, którzy dopiero wchodzą na drogę sportowego sukcesu, pomóc. Szczególnie tym, którzy uprawiają takie sporty nieoczywiste. Nieoczywiste jak karate, biatlon, badminton.
Wśród nagrodzonych znalazł się również Rafał Omelko, który na początku marca tego roku zdobył brązowy medal w biegu na 400 metrów podczas halowych Mistrzostw Europy w Pradze. Jego wynik 46,26 sekundy jest nowym rekordem życiowym zawodnika.
Generalnie polski sport opiera się głównie na stypendiach i tak naprawdę sportowcy bez tego wsparcia no, mają ograniczone pole do osiągania tych wyników, bo albo gdzieś tam inwestują ze swoich jeszcze środków. No, ciężko jest na takim etapie życia, kiedy jest się, prawda, dopiero się wchodzi w ten etap takiej jakby dorosłości dla wielu młodych sportowców. Dlatego no, jest to ogromne wsparcie na pewno.
Jest ciężka, także trzeba dużo siły, determinacji, dużo potu na treningu się wylewa, ale to jest moja pasja i kocham to i nie zamieniłabym na żadną inną dyscyplinę. 700 zł. Na pewno na jakieś suplementacje dalsze, na jakieś właśnie, żeby sportowe ambicje rozwijać.
Pomagamy tym, którzy potrzebują szczególnego wsparcia, pomagamy tym, którzy brali udział bądź wygrali Mistrzostwa Świata, Europy albo Igrzyska Olimpijskie, bo gdybyśmy na przykład chcieli wszystkich uczestników albo mistrzów Polski honorować, to pewnie wystarczyłoby wszystkich pieniędzy wojewódzkich na to. Tyle mamy młodzieży uzdolnionej na Dolnym Śląsku.
Zapewnienie stypendiów jest warunkiem stabilnego, zrównoważonego rozwoju kariery sportowej. W tym roku przyznano 99 stypendiów, 23 w dyscyplinach nieolimpijskich i 76 w olimpijskich. Stypendia przyznawane są na 10 miesięcy.